Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Gothic. Ostatnio byliśmy w starej wieży Xardasa, zabraliśmy tam ten kozacki pancerzyk, który teraz mamy na sobie. No i przystąpiliśmy do wesolutkiej masakry w starym obozie. Bo znaleźliśmy tam też runę, która nas tutaj teleportowała. Teraz możemy tutaj chodzić i masakrować naszych przeciwników. Jak nakazuje oczywiście prawo do zemsty, które możemy tutaj, jak, które jak najbardziej nam przysługuje za to, że oczywiście zostaliśmy przez nich zdradzeni. Jeżeli bylibyśmy członkami starego obozu, no to e, zostalibyśmy z niego wyrzuceni. Tak więc no, prawo do zemsty mamy oczywiście. E, tak, i co właśnie pamiętam, że zacząłem mówić w poprzednim odcinku i nie skończyłem. To, że teraz urządzamy tą masakrę w starym obozie, nie jest odnotowane przez grę, ponieważ tak, tutaj mówię dla osób jakby zaznajomionych z Gothiciem i <coughs> w razie mojej ewentualnej serii z właśnie Gothica dwa e, ta masakra nie jest e, kanoniczna.
Już nie żyjesz! To cię oduczy zabijania niewinnych ludzi!
Bo niestety w, w Gothicu dwa jest możliwość spotkania wielu postaci ze starego obozu. Ała, ej, strzelasz do mnie. To nie jest miłe. Postrzelajmy się nawzajem. Siekacz. No.
Już nie żyjesz!
Słabo siekasz, kolego.
To cię oduczy zabijania niewinnych ludzi!
Niewinnych ludzi! No kurwa się troszeczkę rozpędziłeś, kolego.
Już nie żyjesz! To cię oduczy zabijania niewinnych ludzi!
Do kruka! Ostatnio mnie zmasakrowałeś, teraz ja zmasakrowałem ciebie. Ech, i tak będzie żył w dwójce. Au! Ała! Ej, strzelają do mnie. Dobra, wsteczny, wsteczny. Do siedziby magów. Próbuj dalej. Ło! Zblokował, patrzcie frajera. Dobra. I dobijamy. Tak, oczywiście, jeśli byśmy ich nie dobili, to oni by wstali i zaczęli, wiecie, siekać mnie dalej, bo jakby inaczej. <coughs> Więc niestety musimy skrócić tutaj ich cierpienia. Dobra, zapiszemy, jakby gra znowu się wysypała. A ja nie lubię wysypującej się gry. Dobra. Oczywiście w każdym momencie możemy stąd uciec przy pomocy runki do dowolnego z obozów lub do wieży Xardasa chociażby. Okej, tam jeden padł. Czy Skip będzie chciał z nami walczyć, czy on raczej będzie... Pa... Ma miecz wyciągnięty. Dobra. Skip, ruszysz na nas? Czy masz mnie w dupie może?
Pomyślałem, że
Spadaj!
E, to było niemiłe. Skip. Gin. Jeśli ktoś nie chce ze mną handlować, to jest dla mnie bezużyteczny. Sorry. A właśnie, jeszcze trzeba by zmacać trupa kruka. Jezu, a no tak. To jest cudowna zasada Gothica. Zabijecie handlarza, możecie zabrać wszystko z jego ekwipunku. Czy ty masz coś godnego uwagi? Nie, absolutnie nic, dobra. Skip nie żyje, ty nie żyjesz, wszyscy nie żyją. Idziemy zmacać trupa kruka.
Haha, spadaj!
A, ktoś tam kurwa myśli, że wygrał. No to się kurwa zdziwi. Siekacz. Okej, tak, gra ponownie oczywiście się wysrała. Norma. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tą grą. Nie mam pojęcia, czy to jest kwestia optymalizacji pod Windowsa siedem, czy to jest, nie wiem, kwestia tego, że płyta, z której zainstalowałem grę, jest, jest już dosyć stara, ale naprawdę tutaj... Powiem tak, to może być chyba najbardziej uciążliwa seria, jaką do tej pory miałem na kanale, jaką póki co nagrywałem na kanał. A patrząc, ile mam na kanale materiału, no to to chyba całkiem dużo znaczy. Ty, kolego strażnik. O kurwa, to jest magnat. Na magnatów uważamy. O.
A, rozruba!
Dobra.
Haha, spadaj!
Tak, tak, miej tutaj chwilę zwycięstwa. Ja się, ja się napiję i zaraz wrócę do akcji, skopię ci dupę, magnacie.
Jeszcze pożałujesz.
Jeszcze pożałujesz. A no tak, oczywiście tam nie dobiłem tego. Tam nie dobiłem e, strażnika. E, w każdym razie jeszcze wejdziemy sobie tu... A dobra, miałem zmacać, zmacać trupa kruka. Cześć, kolego. A, to jest ten, którego wcześniej ubiłem, ale go nie dobiłem. No to teraz poprawię swój błąd. Ludobójstwo! O, patrzcie, magowie tutaj leżą. Rodriguez. Antonio Banderas. Jezu, patrzcie, ile wszystkiego. Czy on ma tutaj coś fajnego? Coś takiego jakby godnego uwagi. Generalnie mógłbym zabrać to wszystko, aczkolwiek to mi się już raczej teraz nie przyda. Kruk, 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 kra, kra, kurwa. Prawo kruka, lewo kruka, kurwa. Dobra. Oni już nie żyją. Rozejrzyjmy się po składowisku. Może Skip miał coś fajnego przy sobie. Ciało Skipa zniknęło. Jeśli miał coś fajnego przy sobie, już nigdy nie dowiem się, co było. Generalnie Gothic ma chyba taka, taką... A, dobra, okej, tych drzwi nie otworzę. E, Gothic ma taką bardzo dziwną zasadę. Mianowicie, jeśli ilość trupów naraz przekroczy jakąś tam ilość, no to niestety, ale niestety trupy zaczną znikać. Od najstarszego zabitego do jakby najświeższego. Gdzie my kurwa jesteśmy? A, tutaj, dobra. Swoją drogą! Swoją drogą! Nie zgadnijcie, kogo tutaj spotkamy! Oczywiście muszę schować kurwa broń. O ile oczywiście dobrze pamiętam tą lokację. A, blizna. No nie chodziło mi o niego. No, blizna nie sprawił mi dużych problemów.
Aczkolwiek tutaj, moi drodzy, powinien być nasz kochany, stary, dobry znajomy miecz blizny. Nie, nie on, e, tylko e, Bullit. E, nasz kochany Bullit, pan, który w, w pierwszej minucie gry praktycznie zasadził nam e, z piąchy w ryło. Tak, ten sam, ten sam gościu, który na początku ze swoimi kumplami chciał nas sklepać w jeziorku na początku i uratował nas tam Diego. Jego można tutaj spotkać. Nie do końca wiem, czy on teraz też gdzieś tutaj jeszcze będzie do znalezienia. Yy, bo wiem, że jeśli... Że, że mogłem w pewnym momencie przyjść i go po prostu tutaj oklepać. Wiecie, nie zabijać, a po prostu udowodnić mu, że no, popełnił błąd. Zadzierając z nami. Ale niestety widzę, że tutaj już go nie ma. Generalnie tutaj możemy sobie opuścić albo podnieść... <clears throat> Opuścić albo podnieść bramę. Nas to zbytnio nie interesuje. Mnóstwo drzwi do otwarcia. Dobra, tutaj ra- raczej dalej nic nie będzie. Ała. Kurwa, gdzie ja jestem? O, dobra, jestem na zewnątrz, o to chodziło. O, patrzcie, jaki fajny punkt snajperski. Te, strażnik. I strażnik. Okej, dobra. Wszyscy nie żyją. Napijmy się za ich zdrowie. Tak, teoretycznie tam możemy nawet wyjść sobie, wiecie, na, na, na zewnętrzny okrąg i tam jakby zabić absolutnie wszystkich, ale to nas nie bawi. Bo my tutaj, moi drodzy, przybyliśmy w może niekoniecznie jednym celu, aczkolwiek w w sumie jednym z praktycznych celów. Mianowicie gdzieś tutaj, gdzieś tutaj powinno być wejście do podziemi, który, do którego ja ni chuj nie pamiętam, jak mam wejść, ale wiem, że gdzieś ono tutaj na sto procent jest. Nie, nie wiem, czy nie powinno być przypadkiem tutaj. Tak, tutaj? Tak, tutaj, dobra. Za, e, zajebałem się w akcji. Cześć, panie strażnik. O, Bullit!
Odłóż te...
Już odkładam, Bullit!
Masz szczęście.
Cześć! Hej, kolego!
Znowu ty? Powinienem cię utopić w jeziorze podczas naszego pierwszego spotkania.
Wtedy nie miałem szans. Teraz karta się odwróciła.
Ty gnido. Mam tylko nadzieję, że będziesz trudniejszym przeciwnikiem niż ostatnio.
Hehehe, skurwysynie. Dwa ciosy. Giń, szmato. Tak, stara dobra zemsta. Och, jak fajnie wbija się topór w mięso swojego wroga. Miecz, miecz strachu, ale tandetna nazwa, biorę to gówno. No, i to mniej więcej tyle. Problemo? Tak właśnie myślałem. Uwielbiam masakrować moich wrogów.
E, tak, pytacie, jaki jest cel praktyczny tej podróży? Otóż już co bardziej spostrzegawsi widzowie i tacy, którzy znają serię Gothic po prostu, e, mogą na przykład domyślać się, że tu gdzieś zapewne jest uwięziony. O, czyli tutaj nic nie podziałam. E, e, gdzieś tutaj może być uwięziony e, Stone, Kowal. I tak, my tutaj powiedzmy, że przyszliśmy nie do końca altruistycznie albo po prostu w celach samej zemsty, tylko on za to, że go uwolnimy, może ulepszyć naszą zbroję. Niestety nie jestem w stanie tego zrobić. Wiem, że klucz do tego pierdla... Czekajcie. Klucz do tego pierdla powinien mieć jeden z magnatów. Nie mam zielonego pojęcia, czemu magnaci trzymają rzeczy, takie rzeczy przy sobie jak klucz do więzienia. To bardziej jakiś, nie wiem, pod, podrzędny strażnik powinien dostać i o tam, no tylko nikogo nie wypuść, bo urwiemy ci jaja na tej zasadzie. Ale no cóż. Kolejny powód, żeby iść zabić paru magnatów, prawda? A zapiszmy sobie. Przynajmniej już wiem, jak... Przynajmniej już przypomniałem sobie, jak zejść do więzienia, to już jest fakt. Generalnie o tym zapomniałem, bo w Gothicu dwa tutaj tego zejścia już nie ma. Jest tutaj, są tu jakieś, e, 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 są tutaj jakieś głazy zasłaniające przejście. Cześć kolego. Arto! No. Arto nie podziałał. Mamy strażnika. Nie mam pojęcia, czemu ci panowie są tak odważni i mimo tego, iż widzą, że sami wybiliśmy połowę obozu i zabiliśmy silniejszych od nich magnatów, to czemu dalej nas atakują? Pojedynczo. Ale okej. To ich kwestia. Nie mam pojęcia, czy te kurwa bełty latają, czy nie. Powinny latać. O! Latają. Okej, super, pozamiatane. Swoją drogą, <coughs> zaraz pokażę wam coś ciekawego. O ile oczywiście uda mi się tam dostać lekka kusza. Nie, nie, nie chciałem lekkiej kuszy. Chciałem zwłoki Arto pomacać, nie bełt. Nie chciałem bełta Arto. Pierścień zwinności. A, bierę. Co mnie to... Tak, i tutaj natrafimy na jednego chyba, o ile mnie pamięć nie myli, jednego godnego przeciwnika. I nie, on będzie nikim innym jak szefem wszystkich szefów tego obozu we własnej osobie, czyli Gomez. Tak jest. Siedzi sobie, chilluje się.
Jak się tu dostałeś? Czekaj no. Czy to nie ty walczyłeś z naszymi ludźmi w wolnej kopalni?
Twoi ludzie nie mieli prawa jej atakować. Musiałem zapobiec twoim szalonym zapędom.
Rozmowa ze mną takim tonem wymaga pewnej odwagi. Ale zjawianie się tutaj tak po prostu to już zwykła głupota. Osobiście dopilnuję, żebyś już nigdy nie wszedł mi w drogę.
No.
O, dobra, ma... O! O, jak widać, tak...
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Tak, właśnie wam mówiłem. Gomez potrafi obić nam mordę bardzo, ale to bardzo szybko. Wpierw myślałem, że już go mamy, bo mam, mieliśmy go pod ścianą, tam jakby nie mógł wykonać przez pewien czas ruchu, ale niestety wyłamał się, no i jak się wyłamał, no to nas złamał. Pan kucharz nie, nie chcąc spierdziela.
Jak się czekaj.
Twoi...
Rozmowa z osobiście.
Kurde. Nie, nie kobietę. Dobra, tysiąc punktów doświadczenia za Gomeza. Giń! Okej, dobra. I teraz tutaj mam bardzo fajny mieczyk swoją drogą. Gniew Innosa. Innos to jeden z bogów i jest on silniejszy od naszego miecza. Bierzemy ten, te dziadostwo. No i mam tutaj klucz do lochów. Otwiera skrzynię do Gomeza i składowisko w piwnicy magnatów. Większy pierścień niezwyciężoności, amulet potęgi. A najważniejsze, mamy osobisty kibel Gomeza. Oh yeah. Dobrze, w tym momencie w sumie już seria może zostać zakończona. Osiągnęliśmy to, co chciałem osiągnąć od samego początku. Ale no dobra. Je-, mamy jeszcze jakiegoś tam demona do zajebania, czy coś takiego. A, i mamy ten fajny plakat z laseczkami. E, tak, dobra. Okej. Gomez został ujebany. Zemsta została jakby tutaj, powiedzmy, wyegzekwowana. E, mamy fajny mieczyk. Mamy też kobiety. Aczkolwiek kobiety nie chcą z nami gadać. Ale dupcie mają fajne. Dobra, w każdym razie ja mam pewną niespodziankę na górze. Mianowicie tutaj są właśnie kwatery Gomeza. Bodajże ostatni pokój po prawej, czyli właśnie ten. I tutaj spotkamy... Tak, to jest definitywnie pokój Gomeza.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Tak, i mamy tutaj tą wa, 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 coś tam, whatever, Waleję, która jest w bardzo skąpej bieliźnie.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać. Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
I tak bardziej skąpa bielizna niż przy scenach seksu w Dragon Age'u.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać. Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać. Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Kto, komuś się zawiesił głos? P-, nie wiem. Poświęćmy temu chwilę. Generalnie wiecie co, to, to jest zabawna sprawa, nie? Tak to oczywiście szczerze powiedziawszy, że tak jakby twórcy chyba specjalnie dali tutaj tą panią w tym stroju, z tą animacją. O, pięć trolla, mściwa stal, nic ciekawego już aktualnie. Eee, bo wiecie, to by była nagroda za to, że o brawo graczu, zabiłeś Gomeza i wpadłeś na to, żeby splądrować jego komnaty, masz tutaj malutką nagrodę. A wtedy pewnie taki widok robił wrażenie. W czasach, kiedy ta gra wyszła, ma więcej siły. W sensie miksturkę potka na siłę. Siła plus osiem. Czy to się dodało? Czy to już jest full? Tak, dodało się. Patrzcie, jak, jak, jak fajnie. Dobra. Możemy tutaj oczywiście ogarnąć sobie wszystkie sztuki walki.
Kurde. Kurwa mać, no dajcie, że spokój. Ach, dobra, poszło. Amulet kamiennej skóry. Generalnie ja tutaj tymi amuletami będę sobie porównywać i się nimi bawić między odcinkami, tak więc tutaj spokojnie. Dobra, nie chcę mi się otwierać tych drzwi, tam już i tak raczej nic nie ma. Wiem, że gdzieś tutaj można znaleźć jeszcze chyba tą kobietę, którą widzieliśmy na samym początku w intrze. Nie jestem pewien, jak się ona tam nazywała, aczkolwiek wiem, że można ją gdzieś tutaj znaleźć. Nie chcę mi się też obszukiwać wszystkich skrzyń, w każdym razie lecimy do Stone'a. <coughs> Spełnić nasz główny cel tutaj. Zapiszmy tradycyjnie. Nie będę wychodził na obóz i robił masakry, bo to się jakby mija z celem. Gdzieś tutaj wiem, że jeszcze mam ten cały klucz do składowiska. Składowiska... Składowiska. Zatopiona wieża. W piwnicy magnatów. No to jest... W sumie nie wiem, czy coś, cokolwiek tam można było znaleźć. Nie wydaje mi się. A to jak widać zwłoki już poznikały, tak jak mówiłem. Bo już powiedzmy gra osiągnęła swoją maksymalną ilość zwłok wygenerowanych w tym samym czasie. Wiecie, to taki jakby mechanizm, żeby gra po pewnej ilości zabitych osób nie zacięła się po prostu, bo miałaby za dużo modeli naraz wygenerowanych. I w jednych z tych drzwi, niekoniecznie w tych, w któryś na pewno będzie tkwił sobie Stone, który tutaj może nam dopomóc. Tutaj też dziada nie ma. Nigdy nie pamiętałem, gdzie on do cholery jest. Tutaj też go kurde nie ma. Eee, zaczyna być strasznie. Dobra, jest tutaj. Uf. Uf, puf. Siemaneczko, Stony.
Czego chcesz? Nie wyglądasz mi na jednego z siepaczy Gomeza.
To się zgadza.
Masz rację, nie pracuję dla Gomeza.
Chyba już nikt dla niego nie pracuje.
Więc jak się tutaj dostałeś? Tylko Gomez ma klucz do lochów.
Dostałem go od niego.
Chcesz powiedzieć, że to ty załatwiłeś Gomeza?
To ja.
Dokładnie.
Stary, nie wiedziałem, że stać cię na coś takiego, ale cieszę się, że ten przeklęty bandzior dostał wreszcie, co mu się należało. <clears throat> Ale dlaczego mnie uwolniłeś?
Usłyszałem, że siedzisz tu zamknięty i pomyślałem, że mógłbym załatwić Gomeza i zwrócić ci wolność.
Cóż, wielkie dzięki. Jestem ci niezmiernie wdzięczny. Wpadnij kiedyś do mojej kuźni, to pogadamy.
E, dobra, on teraz sobie tutaj będzie dreptał do...
Do zobaczenia. No już, zejdź mi z drogi!
Oh, shut the fuck up. Jezu, tyle co cię uwolniłem. Dobra, on teraz tutaj będzie dreptał do, do kuźni. My tutaj zrobimy taki myk i teleportujemy się do magów z powrotem. To powinno już go ustawić w jego kuźni.
Spadaj, ma...
Nawet nie wiedziałem, że ktoś może nas zaatakować za to, że stoimy mu na drodze. Nie wiedziałem o tym, serio. A teraz powinien już być teoretycznie tutaj. Chyba że ten myk działa tylko i wyłącznie w Gothicu dwa.
Tak, niestety działa tylko i wyłącznie w Gothicu dwa. No nie fajnie, nie fajnie. <coughs> Dobra, to w momencie, kiedy Stone będzie sobie dreptał, zobaczmy, co tam u Torusa. Czy Torus nas zaatakuje? Tak, zaatakuje nas. Jezu Chryste. Ogarnijcie nerwa, ludzie. Zabiłem szefa tego obozu, no generalnie możecie mi już naskoczyć, nie? Znaczy możecie mnie dalej zabić, co prawie wam się udało, ale... Dobra. Tutaj z tego co widzę nic nie ma. A, to jest strzelnica. Panowie tutaj strzeli z kusz. Kiedy jeszcze żyli. Oczywiście. Dobra. Okidoki. Zobaczmy, o co chodzi z tym całym składowiskiem, bo to składowisko znajduje się bodajże tutaj. O Jezu Chryste, co się dzieje? Tak jest, to jest składowisko. Mamy tutaj bryłki rudy. Nic ciekawego. No dobra, idźmy dalej. Randomowa bryłka, spoko. To jest w ogóle ciekawa sprawa. Krwawe ostrze, no dobra. Gdybym nie znalazł tego parę godzin gry temu, to może byłbym pod wrażeniem. Strzała, moneta, strzała. To ja, najwidoczniej działy się rzeczy. No i tutaj... A, myślałem, że już nie przejdę, a jednak mogę przejść. Tutaj, o ile pójdziemy wystarczająco daleko. No właśnie. Oto i cały sekret. Znaczy sekret, no. Jesteśmy jak coś nad chatą Fiska, wiecie, w dolnym okręgu. Można się stąd bez problemu dostać do górnego okręgu przez właśnie ten, ten tunel. Oczywiście i tak trzeba mieć klucz, więc nawet jeśli znacie ten sekret, to i tak nic z nim nie zrobicie, póki oczywiście nie ujebiecie jednego z magnatów, co raczej jest praktycznie nieosiągalne do samego końca gry. Ale wiecie, fajny mały smaczek. Czy za mną kurwa ktoś jest? Ej, dałbym głowę, że za mną ktoś przyszedł, nie? Nie, wydawało mi się. Dobra, czy stąd się już doturlał? To jest pytanie. Jeśli tak, to poproszę moją zbroję i spadam dalej toczyć fabułę. Jeśli nie, no to... Niech, niech się pośpieszy do cholery. O, dobra, przybył. Nie, nie chcę wiadra z wodą. Chcę stone'a. Yy.
Do zobaczenia.
No ten. O!
A, jesteś. Mam u ciebie dług wdzięczności za wypuszczenie mnie z lochu.
I to jaki?
Wiesz, tak sobie myślę, nie mam nic cennego, co mógłbym ci dać, więc może zamiast tego wykuję dla ciebie coś specjalnego. Może jakiś pierścień albo coś w tym stylu.
Eee, dlaczego Gomeza, Gomez kazał zamknąć cię w lochu?
Dlaczego Gomez kazał zamknąć cię w lochu?
Ten sukinsyn ubzdurał sobie, że spiskuje potajemnie z magami ognia.
Jak kurwa każdy.
Nie zabił mnie tylko dlatego, że jestem najlepszym kowalem w całym starym obozie. No i wrzucił mnie do tej zapluskwionej celi i wypuszczał tylko wtedy, gdy była dla mnie jakaś robota.
To wiele wyjaśnia. I teraz tak, mamy tutaj parę opcji. Potrzebuję coś, co zwiększy umiejętności magiczne. No to są po prostu pierścienie, ale możemy też wzmocnić zbroję. I na to się zdecyduję. Nie jestem pewien, czy to jest najlepsza decyzja, bo nigdy nie testowałem żadnego z tych pierścieni. Jak coś możecie mi napisać, czy to są pierścienie warte uwagi, ale i tak ja pójdę w stronę zbroi.
Możesz dla mnie wzmocnić tę magiczną zbroję?
Wow, jak na... Czuję się jak nagi.
Jasne, daj mi ją i zaczekaj chwilę.
Dlatego rozgrzeję ten pręt nad ogniem, a potem dotknę nim zbroi i to sprawi, że będzie silniejsza. I pierdolę ten sam pręt jeszcze parę razy młotem, nie ruszając swojej zbroi.
Oto twoja wzmocniona zbroja. Teraz jesteśmy kwita.
Boom. Dobra, teraz czuję się nagi, więc może ubierzmy zbroję z powrotem, zanim przyjdzie jakiś, jakiś strażnik.
Do zobaczenia.
I mamy wzmocnioną zbroję. Kowal Stone jeszcze ją ulepszy. Niestety chyba nie różni się ona wizualnie, aczkolwiek no liczą się statystyki, prawda? To w końcu R P G. Dobra. Myślę, że e, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy zrobić. Spadamy teraz do Xardiego. Mm, zarzucamy to oczywiście runeczką do nekromanty. Wow. Okej. Stone zaczął biegać z jakiegoś powodu. Okej, dobra. Zobaczymy, czy udało mu się e, wymyśleć coś, by wzmocnić Uriziela. Bodajże Uriziel będzie miał sto dwadzieścia ataku, jeśli zostanie ulepszony. Tak więc będziemy gotowi. Raczej już silniejsi być nie możemy. Znaczy jeszcze teoretycznie mógłbym teraz pójść i ulepszyć znowu moją siłę, bo chyba jeszcze mogę to zrobić, tak mi się wydaje w sumie po namyśle.
Ach, jak widzę, nosisz zbroję runiczną wykonaną z magicznej rudy.
Owszem.
Znalazłem ją w zatopionej wieży, w jednej z tych starych skrzyń.
Należała kiedyś do tego samego generała, który dzierżył Uriziel w bitwie z orkami.
Mam tylko nadzieję, że przyniesie mi trochę więcej szczęścia niż jemu.
Okej, dobra.
Przygotowałeś już formułę, która przywróci Urizielowi jego dawną moc?
Expik.
Tak, wszystko gotowe, ale sam nie dasz rady jej użyć.
Dlaczego nie?
Będziesz musiał dotknąć mieczem źródła mocy magicznej. Dokładnie w tej samej chwili jakiś mag musi wypowiedzieć formułę.
Zatem muszę sobie poszukać kogoś do pomocy.
Weź formułę i przywróć Uriziel do jego dawnej świetności. Będzie ci wkrótce potrzebny.
W sumie nie do końca wiem, czemu nie odmieniałem nazwy Uriziel. No dobra, w każdym razie tutaj sobie zakończyłem. Wiem, że teraz w tym odcinku jakby w sumie nie działo się dużo, bo na dobrą sprawę weszliśmy tylko do starego obozu, zabiliśmy parę osób. Ale dobra, no cóż, i tak już dużo mi zostało, więc mogę troszeczkę przeciągnąć jeszcze tą serię. Dobra, teraz tak, ja między odcinkami pobawię się troszeczkę tymi amuletami i jeszcze jeśli uda mi się, uda mi się to zrobić, wzmocnię e, moją postać.
I potem spotkamy się już, by ulepszyć Uriziela i to będzie ostatnia prosta gry, ponieważ będziemy musieli tylko i wyłącznie wrócić do świątyni Śniącego i tam zakończyć to, co rozpoczęliśmy. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku, jak zagrajmy z gry Gothic. Siemaneczko.